Witamy cały świat. Morze Mindanao na magicznej wyspie Siquijor na Filipinach. Caipilain. Tak wygląda dzisiaj morze. <clears throat> Bez fal, czyste, przepięknie. Mamy godzinę siedemnastą. Wędkarze. Daleko. Nasz słupek. Nigdy tu wody nie ma do tego słupka. Teraz stoję po pas. Ponad. Czyli jest przypływ. Tam płynie prom. I tak się prezentuje niebo dzisiaj. Słońce takie. Nie widzę nic, kaducy. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Może widać. Czyste chmury. Normalne, naturalne. To są naturalne chmury. A dzisiaj było trzydzieści dwa stopnie.
Wczoraj padał deszcz w nocy, to znaczy dzisiaj w nocy. W zasadzie ten Eden musi być podlewany co, co dzień, można powiedzieć. Ale temperatura była ciepła. Palemki przepiękne. Łodzie, które poprzypłynęły sobie rybacy. Ludzie sobie tam biwakują, śpiewają, prawda? To jest z perspektywy z morza. A jestem w morzu, jakieś czterdzieści metrów w wodzie jestem po pas. Tak to wygląda. Tu ogólnie nigdy nie ma wody o tej porze, natomiast dzisiaj woda jest, bo jest przypływ. W zasadzie już jest odpływ, ale to dopiero za trzy cztery godziny wody nie będzie. Ci, co tu byli, to wiedzą, gdzie to miejsce jest, gdzie ja jestem. Pozdrawiam wszystkich tych, co tu byli. Wiadomo, jakie to jest miejsce. Woda taka, dno jakieś półtora metra tutaj mamy. Tu już się zaczynają wodorosty i trawy morskie. Tam dalej już idą klify. To znaczy się nie klify, tylko rafy koralowe. No i też takie klify oceaniczne są jakby w środku, prawda, bo tam są już, tam już jest głęboko, tam już jest ponad trzydzieści metrów. Jeszcze tam troszeczkę dalej jakby ten, ta rurka, o co tutaj widzimy, to tak gdzieś pięćdziesiąt do stu metrów dalej od tego miejsca to już się zaczynają tam rafy koralowe, różne tunele. Tam nawet może być trzydzieści pięćdziesiąt metrów głębokości w takich klifach morskich w oc-, w oceanie jak występują. No i przepiękne, kolorystyczne ryby tam są. Ale to też pokażemy Jak tam popłynę? Ja tam byłem już parę razy. Przepiękne ryby. Kolorystyka ryb jest niesamowita. I tak to wygląda z samego morza. No ile? Dwa centymetry palce od morza. Haha. Jeszcze tutaj tak nie robiłem nigdy, bo nie można było, tyle wody mieć, nie było. Albo były takie fale, że nie szło wejść z, te, z, z telefonem do morza. Dzisiaj jest niesamowite morze spokojne, jak widać. Zaraz będzie za godzinę zachód słońca, który będzie przemagiczny. Jak tu zawsze na tej wyspie. Już się zaczyna robić w ten sposób. Tutaj przypłynął jacht. Tam w oddali. On jest od, od gdzieś ze sto, sto pięćdziesiąt metrów od brzegu. Tam zacumował, bo tu jest płytko. Tutaj woda odejdzie od razu i on by nie odpłynął, bo to jest dość duży jacht. Tak to się wygląda. Tak się to prezentuje. Troszeczkę podniesiemy, przybliżymy. A tym sposobem, o właśnie, daleko jest. Prawie go nie widać. Tym sposobem pozdrawiamy cały świat. Hakuna Matata ze słonecznych Filipin, z bajkowej wyspy Siquijor, Caipilain.